Witam serdecznie wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu z kart Tarota na miesiąc luty 2020. Będzie to, kochani, czytanie ogólne. Będę wykładała kartę z dwóch talii. Z tej talii wyciągnę taką ogólną energię dla Was na miesiąc luty. I zaraz zobaczymy, jaka energia pokaże się dla strzelców w lutym. Konflikt i pokonanie. No może być ciężko, kochane strzelce. Może być tak, że ktoś Wam będzie podkładał nogę i Wy tutaj będziecie się mocno starali trzymać jednak w ryzach, ale możecie mieć takie poczucie, że ktoś Was oszukał, że ktoś Waszym kosztem coś osiągnął i Wy tutaj jesteście stratni, ale tutaj cały czas ta świeczka się pali, więc nadzieja nadal jest. Natomiast no to jest taka dość trudna energia. Także jeżeli pojawią się na Waszej drodze jakieś takie osoby, którym w pierwszej kolejności ufacie, to też patrzcie im troszkę na ręce, bo one mogą mieć nie do końca uczciwe zamiary w stosunku do Was i później to Wy będziecie właśnie w tym poczuciu straty. A teraz zobaczymy takie najważniejsze wydarzenia dla Was w lutym. Co karty pokażą jako najważniejsze wydarzenia dla Was, strzelce, w lutym. As mieczy, dwójka kielichów i szóstka kielichów. Scenariuszy jest kilka, moi drodzy. Pierwszy jest taki, że może wyjść na jaw jakaś prawda, jakaś informacja dotycząca albo jakiegoś waszego partnera biznesowego, albo kogoś, z kim blisko współpracujecie i z tą osobą bardzo się dogadywaliście, chociaż ta osoba właśnie może grać nieczysto w stosunku do Was. Może na przykład ukraść Wam jakiś pomysł, przypisać sobie zasługi i Wy jakby będziecie musieli budować wszystko od nowa i wtedy właśnie możecie się poczuć jako osoby pokonane w tym starciu. Może być tak, że w Waszej relacji jakaś informacja wyjdzie na jaw i również ona może być ponad Wasze siły. Może być tak, że wróci do Was ktoś z przeszłości, kto wcześniej powodował u Was właśnie takie trudne emocje, że Wy się czuliście pokonani w pewien sposób przez tą osobę. Ta relacja mogła Was bardzo dużo kosztować i Wy już myśleliście, że się od niej odcięliście, ale jednak tutaj gdzieś wraca to do Was cały czas. To jest właśnie też taki nostalgiczny nastrój. Może być też tak, że Wy próbujecie się odciąć właśnie albo od tej miłości, od tej relacji. To może być ktoś, z kim byliście bardzo długo, to może być ktoś karmiczny dla Was. I pomimo tego, że się staracie, to nie do końca może Wam to tutaj wychodzić, tak? Bo cały czas jeszcze nie udaje Wam się z tego wyjść i czujecie się na przegranej pozycji, że to Wy najwięcej tutaj, najbardziej ucierpieliście na tym. No i tutaj by trzeba było się tutaj od tego poodcinać po prostu. Ale drugi scenariusz jest taki, że pomimo tego właśnie, że jesteście tutaj pokonani w pewien sposób, możecie być w takiej energii, ona może się ciągnąć już jakiś czas i w momencie, kiedy uda Wam się odciąć, to wtedy właśnie może pojawić się jakaś miłość, bądź może wrócić do Was ktoś właśnie z przeszłości, bądź może to być osoba, która ma już dzieci z poprzedniego związku. A teraz zobaczę, na co strzelce nie będą miały wpływu w lutym, bądź ten wpływ będzie w pewien sposób dla Was utrudniony. No właśnie troszkę brakuje Wam równowagi, tak? Wam się wydaje, że nie macie wpływu na to, czy w Waszym życiu jest w tym momencie balans, bo te myśli ciągle się tutaj kołaczą, tak? Ciągle jakiś proces myślowy jest w Waszej głowie i przez to, że być może właśnie nie potraficie się odciąć, to brakuje Wam równowagi. I właśnie to, że ktoś mógł wprowadzić Was w taki stan pokonania i nie widzicie na ten moment żadnego światełka w tunelu, chociaż tak jak już mówiłam, ta świeczka się tutaj pali, ją tutaj można sięgnąć i iść z powrotem w górę tych schodów, tak? Bo tutaj nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale to jest człowiek, który schodzi tutaj, on wręcz spada po tych schodach w dół i trzyma się ściany, a na ścianie są narysowani ludzie, którzy jakby po tym jego cierpieniu, po tych jego zasługach, na jego plecach wspinają się w górę tych schodów, tak?
I tutaj jest zaburzona ta równowaga, nie ma umiaru, nie czujecie się spokojni. Jest taka szarpanina i w Waszych uczuciach, i w Waszych myślach. I to może być wywołane właśnie przez te wydarzenia i możecie nie widzieć rozwiązania z tej sytuacji, ale znowu dwójka kielichów to jest karta, która mówi o znalezieniu wyjścia z sytuacji. Być może pomoże Wam ktoś, kogo bardzo dobrze znacie, z kim się bardzo dobrze czujecie, tak? Tylko tutaj by się trzeba było poodcinać, dowiedzieć czegoś jeszcze na ten temat, zebrać odpowiednią wiedzę, no i też z takim dużym rozsądkiem podejść do tego, niekoniecznie za bardzo emocjonalnie, bo mi się tutaj pokazuje właśnie taki brak balansu pomiędzy tym, co w głowie, a tym, co w sercu i takie właśnie skołowanie. A tutaj jednak jest potrzebne racjonalne myślenie i wyważenie w emocjach. Zaraz zobaczymy, na co z kolei będziecie mieli wpływ w lutym. Macie, kochani, wpływ, to jest dwójka buław. Macie, kochani, wpływ na to, co będzie się działo dalej. Tylko musicie znaleźć tą swoją równowagę. Tu się trzeba otrzepać, otworzyć się na jakieś pojednanie, bo tutaj właśnie też jest to pojednanie. Jeżeli byliście z kimś w konflikcie i ktoś Wam zaburzył to poczucie bezpieczeństwa, poczucie równowagi, to może być Wasz partner, to może właśnie być osoba, z którą jesteście w takiej relacji romantycznej, bądź ktoś z przeszłości i cały czas myślicie, być może się rozstaliście w jakichś trudnych warunkach, tak, w jakiejś kłótni, czy coś niefajnego się tutaj wydarzyło i nie czujecie, że to zostało w pewien sposób zrównoważone, że to zostało załatwione tak, jak powinno zostać. Gdzieś Was to jeszcze boli i dlatego wracacie do tego myślami. Ale ta dwójka kielichów właśnie mówi o tym, że uda się znaleźć kompromis, uda się Wam pogodzić, tylko moim zdaniem to Wy musicie wykonać pierwszy ruch. To do Was tutaj należy to, żeby zadziałać w tym kierunku. Bo ta dwójka buław to jest takie, jedną nogą jestem z przodu, ale druga się jakby ze mną ciągnie i nie chce dorównać tej pierwszej. Więc to jest cały czas takie wahanie się, zastanawianie. To jest owszem patrzenie w przyszłość, rozważanie najlepszej dla siebie opcji, ale to jeszcze nie jest działanie. Więc to, na co macie wpływ, to to, jak te sprawy się dalej tutaj potoczą. Po prostu. Także jeżeli macie plan na to, to może warto go właśnie zrealizować, tak? Iść o krok dalej, wyjść z tej dwójki buław, która jest no, takim swoistym zawieszeniem, bo niby wiem, co chcę zrobić, ale jeszcze nie wiem, jak to zrobię. I może właśnie potrzeba tutaj konkretnego działania, żeby odzyskać swoją równowagę.
Zobaczę teraz ostrzeżenie dla Was na luty. Trójka mieczy, czyli musicie wyleczyć. Coś musicie zdecydowanie wyleczyć. Jak już mówiłam na samym początku, te wydarzenia dopiero mogą się na Waszej drodze tutaj pojawić. Ktoś może Wam sprawić przykrość i może Was to kosztować ból serca i trochę łez. Ktoś może oszukać, no nie chcę powiedzieć, że no ale tak, oszukać też jak najbardziej w pracy, tak, na takim poziomie umysłowym. Może, jak już mówiłam, przypisać sobie Wasze zasługi sobie i to też zaburzy gdzieś tam Waszą równowagę. Może puścić jakąś plotkę, tak, jakąś nieprawdziwą informację. Może być tak, że będziecie mieli jakiś romans w pracy i on donikąd nie zmierza. I tutaj też do Was należy decyzja, co z tym zrobić, bo tutaj są dzieci, jest jakaś rodzina, jest jakieś zobowiązanie, więc jesteście na straconej pozycji. Ale czy to może być nawet też w szkole, tak? Ewidentnie gdzieś tutaj albo źle ulokowane uczucia, albo problemy w relacjach, zarówno zawodowych, biznesowych, jak i tych partnerskich. No i uważajcie, kochani, bo tutaj naprawdę ktoś może Wam troszkę to serce poharatać i wtedy będziecie w tych niskich energiach tutaj, tak? No i będziecie decydować, co robić dalej, ale bez tej równowagi musicie wpierw popracować nad tą swoją równowagą. Więc jeśli jest taka potrzeba, żeby się z kimś pojednać, pogodzić, to zróbcie to, bo nie uleczycie tego serca i ta zadra ciągle tam będzie, to się będzie jątrzyło, to będzie bolało, więc jeżeli tego nie pozamykacie, to niestety tej równowagi możecie nie odzyskać. To może być coś błahego, tak? Może się pokłóciliście z przyjaciółką i macie milion myśli, tak? No bo przecież to jest wasza przyjaciółka, być może wasza bratnia dusza, ktoś, z kim czujecie niesamowite połączenie i nagle się coś wydarzyło, być może jakieś niedopowiedzenie, albo wyciekła jakaś informacja z przeszłości i to burzy tą właśnie waszą równowagę i wy czujecie się pokonani, nie wiecie, co zrobić, ale dopóki tego nie załatwicie, to niestety zostanie ta rysa na sercu i dopóki jej nie poszywacie, to niekoniecznie sprawy mogą szybko ulec poprawie. A teraz zobaczę dla Was radę, drogie strzelce.
Szóstka monet, no czyli kochani, tak jak mówiłam, wyjdźcie do kogoś z ofertą. Wyjdźcie do kogoś z ofertą pojednania się, porozmawiajcie rozsądnie, spokojnie, w taki wyważony sposób. Jeżeli chcecie się pojednać ze swoim partnerem, czy z kimś, na kim bardzo Wam zależy, ktokolwiek to nie będzie, czy to kobieta, czy mężczyzna, to żeby odzyskać ten swój balans i żeby wróciła ta równowaga właśnie w braniu i dawaniu, musicie po prostu porozmawiać, być może nawet cofnąć się do przeszłości, powspominać te chwile, przypomnieć sobie moment, w którym się zakochaliście w sobie, albo moment, w którym coś Was połączyło i wiedzieliście, że zostaniecie przyjaciółmi już na zawsze. I poodcinać te trudne sytuacje, bo każdy z nas popełnia jakieś błędy. Jeżeli to są jakieś bardzo zaprzeszłe rzeczy, to nie ma sensu trzymać starej urazy. Tutaj trzeba wyjść z ofertą pojednania. Tutaj musi być zachowana ta równowaga w daniu i w dawaniu i braniu. I jeżeli Wy wyjdziecie z tą ofertą do tej osoby, być może ta osoba do Was wyszła z tą ofertą, ale Wy się zastanawiacie, co z nią zrobić. Tylko że nie zapominajcie, że z tą kartą właśnie idzie balans, idzie równowaga. Także coś, czego Wam tutaj w tym momencie brakuje. Może nie macie na to wpływu właśnie, dlatego że nie przyjmujecie tej propozycji od kogoś i dlatego nie ma tego wyważenia, bądź to właśnie Wy zastanawiacie się, czy zrobić pierwszy krok. Także kochane strzelce, uważam, że macie nad czym myśleć w lutym. Mam nadzieję, że wszystkie sprawy potoczą się dla Was pomyślnie, a ja chętnie poczytam w komentarzach, jak Wam się luty ułożył. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego. Pa, pa!